Czy kiedykolwiek słyszałeś o Kłobuku, tajemniczym demonie z wierzeń słowiańskich, który miał za zadanie opiekować się dobytkiem i ogniskiem domowym? Jeśli nie, to jesteś w dobrym miejscu, bo dzisiaj będziemy odkrywać jego fascynującą historię. Kłobuk, znany również jako Kołbuk, to demon z wierzeń słowiańskich, który opiekował się dobytkiem i ogniskiem domowym. Był utożsamiany z duszą martwego płodu, co nadaje mu mroczny charakter. Kłobuk mógł przybierać różne postacie, najczęściej zmokłej kury, kaczki, gęsi, sroki, wrony, kota, a nawet człowieka. Sprowadzenie kłobuka do domu było możliwe na dwa sposoby według wierzeń słowiańskich. Kuszenie jedzeniem. Kłobuka można było sprowadzić do domu, kusząc go jedzeniem. Być może był to sposób na przyciągnięcie go do domu poprzez ofiary lub specjalne potrawy. Przygarnięcie kurczaka. Innym sposobem było przygarnięcie kurczaka, co mogło być symbolicznym gestem zaproszenia kłobuka do domu. Zakopanie poronionego płodu. Trzecim sposobem było zakopanie pod progiem domu poronionego płodu. Według wierzeń, po siedmiu dniach, miesiącach lub latach płód ten miał się zamienić w kłobuka. Te praktyki były podyktowane chęcią zapewnienia sobie opieki kłobuka nad dobytkiem i ogniskiem domowym. Działalność kłobuka, słowiańskiego demona, była wieloaspektowa i obejmowała zarówno pozytywne, jak i negatywne aspekty. Oto kluczowe elementy jego działalności. Pozytywne aspekty. Opieka nad dobytkiem. Kłobuk był uważany za demona, który pomagał w pomnażaniu majątku swojego gospodarza. Dbał o dobrobyt i dostatek w domu. Ochrona ogniska domowego. Opiekował się ogniskiem domowym, co było istotnym elementem życia codziennego w kulturze słowiańskiej. Pomoc w odnajdywaniu zagubionych. Miał zdolność odnajdywania i przyprowadzania do domu domowników, którzy stracili drogę. Negatywne aspekty. Okradanie sąsiadów. Pomnażanie majątku odbywało się kosztem sąsiadów, których Kłobuk okradając, przysparzał gospodarzowi więcej problemów niż korzyści. Złośliwość. Choć był pożądany za swoje zdolności, jego metody działania były godne potępienia i mogły powodować konflikty z sąsiadami. Kulturowe znaczenie. Kłobuk jest częścią mitologii słowiańskiej i pojawia się w kulturze, na przykład w powieściach i grach komputerowych. Jego historia jest ściśle związana z folklorem Warmii i Mazur. Kłobuk, słowiański demon, mógł przybierać różne formy, z których najczęstsze to zmokła kura, była to najczęstsza postać, w jaką przybierał Kłobuk. Kaczka, inną popularną postacią była kaczka.
Gęś, gęś również była jedną z form, w jaką mógł się przeobrazić. Sroka, sroka była kolejną postacią, którą przyjmował Kłobuk. Wrona była jedną z form Kłobuka. Kot, kot był również jedną z postaci, w jaką mógł się zamienić. Człowiek, w niektórych wierzeniach Kłobuk mógł przybrać postać człowieka. Kłobuk jest postrzegany jako istota ambiwalentna, może przynosić zarówno szczęście, jak i nieszczęście, w zależności od tego, jak jest traktowany. Był uważany za demona opiekującego się ogniskiem domowym i dobytkiem, co czyni go ważną postacią w mitologii słowiańskiej. W popkulturze. Literatura. Kłobuk pojawia się w literaturze, na przykład w powieściach Zbigniewa Nienackiego jeden. Gry komputerowe. Może być wspomniany w grach komputerowych, takich jak Wiedźmin trzy, Dziki Gon, choć nie jest to potwierdzone w dostępnych źródłach. Symbol regionalny. Kłobuk jest symbolem regionu Warmii i Mazur, co potwierdza jego znaczenie w lokalnej kulturze. Opowieść o Kłobuku kształtuje tożsamość zajazdu pod Kłobukiem, tworząc unikalną atmosferę i łącząc przeszłość z nowoczesnością. Jego historia jest częścią folkloru Warmii i Mazur, wpływając na regionalną tożsamość i tradycje. Kłobuk to fascynująca postać z mitologii słowiańskiej, która łączy w sobie elementy dobra i zła. Jego historia jest pełna tajemnic i mroku, ale także pokazuje, jak ważne było w kulturze słowiańskiej zapewnienie dostatku i bezpieczeństwa w domu. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do następnego odcinka.